Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam opowiedzieć o perfumach Jimmy Choo. Na wstępie chcę zaznaczyć, że jestem ogromnym fanem tych perfum, a to dlatego, że mają niebywałe połączenie, które jest po prostu genialne. A mowa tutaj o takim zbalansowaniu em, słodkiego zapachu, a zarazem korzenno-zielonego. Wszystko dzieje się za sprawą składników, które znajdują się w perfumach Jimmy Choo, a muszę przyznać, że ten skład tych perfum nie jest duży, tylko wręcz przeciwnie, jest dość krótki, ale fantastyczny. Z jednej strony paczula, która może mieć charakter taki dość ziemisty, a tutaj ma wręcz taki korzenno-zielony, a po przeciwnej stronie stoi tofi, który może spowodować w perfumach taką słodką ulepność, a tutaj tego nie robi. Pomiędzy tymi dwoma zapachami, czyli bardzo słodkim tofi, a orzeźwiająco korzenną taką nutą, lekko zielono, taką ziemistą, ale tutaj w tym wydaniu bardziej korzenną, stoi gruszka, soczysta gruszka, która bardzo pięknie łączy te dwa zapachy i tak naprawdę wypośrodkowuje ten cały aromat tych perfum. Perfumy te można by było porównać do takiej sprężynki. Z jednej strony wydają mi się one takie czasami dość mm, gęste i takie soczyste, a z drugiej strony e, za chwilę ujawnia mi się taka e, właśnie sprężynka, która przed chwilą co się rozciągnęła i pojawiają się takie świeże, korzenne nuty, które są bardzo przyjemne i cały czas trwa taka lekko słodkawa nuta. Te perfumy absolutnie nie są ani ulepne, ani przesłodzone, ale takie wyważone. Ten, ten charakter ich jest dość niespotykany i myślę, że oryginalny jak na perfumy, które możemy otrzymać w perfumeriach. Zapach niebywale ciekawy, jeżeli lubicie takie zapachy, które łączą słodycz oraz taką ostrość y, takiego aromatu, który podczas wąchania no, wręcz wydaje Wam się, że świdruje w nosie, to perfumy są zdecydowanie dla Was. Mam dwie propozycje odpowiedników perfum Jimmy Choo. Pierwsza z nich to numer czterdzieści jeden z firmy Flow. Niejednokrotnie już pokazywałam Wam inne numery, inne perfumy z tej firmy. Także pokrótce flakon bardzo ładny, bardzo ładny, szklany, który mieści w sobie pięćdziesiąt mililitrów soczku.
Jeżeli chodzi o korek drewniany, również wszystko bardzo ładnie się prezentuje. Opakowanie kartonowe z numerem perfum oraz z, ze składem. Koszty perfum Flow to czterdzieści pięć złotych, natomiast teraz widziałam na stronie internetowej jest promocja i chyba perfumy kosztują około trzydzieści sześć złotych za pięćdziesiąt mililitrów. Druga propozycja, równie ciekawa, to propozycja firmy Chatler i perfumy Who is Who. Jeżeli chodzi o flakon, taka dosyć pękata buteleczka, która mieści sto mililitrów perfum. Jeżeli chodzi o korek, to on był przezroczysty, niestety gdzieś mi się zapodział, a cena to około dwudziestu czterech złotych w sklepie internetowym. Jeżeli chodzi o opakowanie kartonowe, to bardzo ładny jest tutaj design całego opakowania i co też bardzo fajne, z tyłu kartonu mamy również skład perfum. Jeżeli chodzi o oryginał, to za sto mililitrów musimy zapłacić w sklepach internetowych około stu sześćdziesięciu pięciu złotych. A teraz na pewno jesteście bardzo ciekawi, czy propozycje odpowiedników, jakie dla Was dzisiaj przygotowałam, jak one, że tak powiem, mają się do oryginału. Od razu muszę Wam tutaj zaznaczyć, że to nie są um, klony zapachowe. Zdecydowanie marka Flow oraz marka Chatler przedstawiła jakby moim zdaniem swoją wizję tego zapachu. Jest tutaj zdecydowanie wyczuwalne nawiązanie do oryginalnych perfum Jimmy Choo, ale ani firma Flow, ani Chatler nie są bliźniaczymi zapachami. Jeżeli miałabym e, odpowiedzieć na pytanie, który jest bardziej podobny zapach do oryginału, to tutaj muszę powiedzieć, że zapach jest bardzo zbliżony marki Flow o numerze czterdzieści jeden, natomiast no nie jest to bliźniaczy zapach, ale zdecydowanie zbliża się do tego oryginału. Bardzo podobny, ale na mojej skórze nie jest, jakby nie ma takiej samej temperatury jak oryginał, jest troszeczkę chłodniejszy i bardziej czuję te korzenne nuty. Nie jest to tutaj wielka różnica, ale jest. Czy propozycja mi się marki Flow podoba? Jak najbardziej tak. Perfumy Flow zakupiłam około roku temu, na wiosnę i muszę przyznać, że z tymi perfumami kompletnie się nic nie dzieje. Mam już je rok i Dość miałam długą przerwę w stosowaniu tych perfum, dlatego że je lubię na wiosnę i lato stosować. Wydaje mi się, że one wtedy bardzo fajnie współgrają z takimi wyższymi temperaturami, bo z jednej strony jest to zapach dość słodkawy, z drugiej taki orzeźwiający, korzenny i wręcz taki wibrujący, ostrawy. I wydaje mi się, że ta pora roku jest taka najfajniejsza na te perfumy. Skład perfum marki Flow o numerze czterdzieści jeden różni się składem od perfum Jimmy Choo, natomiast ta różnica jest lekko wyczuwalna właśnie w postaci mniej słodkiego aromatu, a bardziej korzenno-zielonego. Natomiast, tak jak już Wam powiedziałam, u mnie generalnie same perfumy Jimmy Choo również em, wybijają się w nich takie bardziej zielono-korzenne nuty i podobnie jest z marką Flow. Również te bardziej korzenne nuty się tutaj em, przejawiają. Jeżeli chodzi o taki odbiór wielowymiarowy, to uważam, że mimo wszystko oryginał jest taki bardziej mm, taki głęboki, natomiast numer czterdzieści jeden jest naprawdę moim zdaniem bardzo przyjemnym zapachem, z którym warto się zapoznać, jeżeli dysponujemy mniejszym budżetem. Jeżeli chodzi o markę Chatler, czyli Who is Who, to zapach tutaj zdecydowanie już odbiega od oryginału. Czy on jest gorszy? Nie powiedziałabym. Jest taką pewnego rodzaju wariacją na temat zapachu Jimmy Choo. Na początku, po aplikacji, wyczuwalna jest taka lekko chemiczna nuta wanilii. Chociaż w składzie producent nie podaje wanilii, to ja gdzieś, no, na mojej skórze pojawia się taki aromat właśnie takiej chemicznej wanilii. I te około piętnaście minut trwania zapachu nie podoba mi się. Natomiast kiedy przebrniemy przez te piętnaście minut, które uważam, że są stosunkowo dość chemiczne i po rozpyleniu, zaraz po rozpyleniu zapachu również jest taka dość chemiczna woń, to po upływie tego czasu możemy cieszyć się bardzo ładnym zapachem, który może nie jest tak głęboki, ale jest ciekawy. Zdecydowanie jest to bardziej słodka propozycja niż oryginalne perfumy Jimmy Choo i oczywiście niż troszkę chłodniejsza od oryginału propozycja marki Flow. Te perfumy również posiadają taki, bym powiedziała, pieprzyk, również mają taką ostrawą nutę, ale już nie jest ona tak ostra i wyraźna jak w oryginale, czy też w marce Flow. Niemniej jednak również stosowałam te perfumy i bardzo je lubię, kiedy mam ochotę na taką, taki cieplejszy wyraz perfum Jimmy Choo. One są Również bardzo ładne. Ja gdzieś cały czas mam wrażenie, że taka szczypta wanilii w tych perfumach się pojawia. Być może zupełnie no, mylę się tutaj w tych moich rozważaniach, ale gdzieś mam takie nieodparte wrażenie, że tamta nutka wanilii jest, a jako że bardzo lubię zapachy waniliowe, to ta propozycja również przypadła mi do gustu, chociaż w składzie nie ma żadnej wzmianki, że taki aromat się wanilii tutaj znajduje. Zapach bardzo ładny, zdecydowanie słodszy i na pewno mniej korzenno-zielony. Marka Chatler poszła w taką bardziej mm, ciepło-słodką nutę, choć jest ona złamana ostrzejszymi takimi aromatami, ale na pewno nie takimi korzennymi, takimi, takim mocniejszym korzennym aromatem, jak ma to miejsce w przypadku oryginału czy też marki Flow, które polecam perfumy. To jest bardzo ciężki wybór, dlatego że sto mililitrów perfum oryginalnych Jimmy Choo możemy kupić za około sto sześćdziesiąt pięć złotych. Czy to dużo, czy to mało? Każdy musi sobie odpowiedzieć na to pytanie sam. Natomiast jeżeli nie chcemy wydawać takich pieniędzy na perfumy, to uważam, że bardzo fajną alternatywą jest zapach z marki Flow o numerze czterdzieści jeden. Jeśli lubimy takie korzenno-zielono-słodkie nuty, to jak najbardziej uważam, że zapach jest udany i godny polecenia. I przede wszystkim nie wspomniałam jeszcze do tej pory, że wszystkie z przedstawionych zapachów są bardzo trwałe. Tutaj żadna firma nie wybija się super trwałością, ani też jakimiś złymi parametrami w tym aspekcie, dlatego że perfumy są naprawdę trwałe. Zarówno oryginalne perfumy Jimmy Choo, jak i z firmy Flow oraz Chatler. Z trwałością tutaj nie ma żadnych problemów, wręcz przeciwnie, jest ona bardzo, bardzo dobra. Jeżeli zaś chcemy mieć perfumy, które nawiązują do Jimmy Choo, ale chciałybyśmy poznać jakieś inne spojrzenie na te aromaty, które zawarte są w perfumach oryginalnych i chciałybyśmy spróbować czegoś innego i podkreślam, chcemy przeczekać te piętnaście minut, kiedy o, ten chemiczny zapach po prostu uleci i zostanie sam aromat, którym możemy już się spokojnie cieszyć, to oczywiście polecam perfumy marki Chatler, bo to jest bardzo ciekawa i fajna propozycja za już niewielkie pieniądze, natomiast trwałość jest bardzo dobra. Ja życzę wszystkiego dobrego i oczywiście jestem ciekawa Waszego zdania na temat perfum Jimmy Choo oraz przedstawionych odpowiedników. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, do zobaczenia!